Mówisz Rzeszów, krzyczysz Stal. Stalowska Brać. Oficjalny podcast kibiców Stali Rzeszów.
Dzień dobry, witamy wszystkich słuchaczy po długiej, długiej zimowej przerwie, również przerwie dla nas. Nie nagrywaliśmy dla Was nic w okresie przygotowawczym, też z uwagi na logistykę i te sparingi, które jednak odbywały się kawałek od Rzeszowa, nie mogliśmy na, na wszystkie docierać, widzieliśmy zaledwie chwilę, więc nie chcieliśmy tutaj mm, omawiać kwestii, o których nie mieliśmy pojęcia. Ale spotykamy się po dwóch pierwszych kolejkach, tutaj po wznowieniu sezonu po przerwie zimowej. Można powiedzieć po dwóch thrillerach. Jeden zakończył się dla nas pozytywnie, drugi troszeczkę mniej, mimo zdobytego punktu. No i o tym sobie dzisiaj porozmawiamy w gronie, można powiedzieć stałym. Nie ma jedynie z nami dzisiaj Mauryca, jestem ja, Kamil, jest z nami również Seba i jest Michał. Siema panowie.
Cześć, witamy kibiców Stali.
Cześć, witam.
Panowie, no to co? Pierwsze weźmy sobie może na tapetę ten mecz z K K S-em Kalisz tydzień temu. No, yy, można powiedzieć, że wszyscy ci, którzy przyszli na stadion, nie mogli się nudzić. Z uwagi na liczbę bramek, którą zobaczyliśmy, było ich aż siedem. Co powiecie o grze naszej Stali? Jak wam się ta gra podobała i no panowie, co można zrobić, żeby przestać tracić bramki w taki sposób? To też pytanie będzie zakrawać o ten drugi mecz, ale może o tym, o tym pierwszym najpierw. Seba, jak ci się podobał ten mecz w naszym wykonaniu z K K S-em Kalisz? No i co ci się nie podobało ewidentnie?
Wiesz, no z punktu widzenia piłkarskiego to dostaliśmy tak naprawdę chyba najlepszy mecz tej rundy, no bo siedem bramek w wygranym meczu to się bardzo rzadko zdarza na każdym poziomie. No mecz trzymał w napięciu do samego końca, otworzył się, tak jak wszyscy wiemy, dla nas niezbyt dobrze, no ale myślę, że to był taki trochę kubeł zimny, zimnej wody wylany na głowy naszych piłkarzy, po czym nastąpiła olbrzymia mobilizacja i strzelone trzy bramki i bardzo z tego powodu się cieszę, że piłkarze szybko zareagowali, szybko przejęli inicjatywę w tym meczu i udało się strzelić trzy bramki. Natomiast, natomiast potem zadział się taki dziwny moment w tym meczu, gdzie no nie wiedzieć z jakich powodów poprzez indywidualne błędy zawodników straciliśmy trzy bramki. No i przychodzi sama końcówka, gdzie widać, że Andrzejowi Prokiczowi w tym meczu kompletnie nie szło. Próbował, szarpał tą lewą stroną, miał mnóstwo piłek posyłanych właśnie w tą wolną przestrzeń, dochodził, natomiast no, nic z tego nie mógł zrobić.
Było widać takie trochę sfrustrowanie z jego strony i po części też frustrację kibiców na, na trybunach. Natomiast no, jedna piłka, totalnie przypadkowa, która przeszła linię obrony i Andrzej na nią idzie i super, że poszedł do końca i zrobił coś, czego w tym meczu wcześniej nie zrobił, czyli po prostu ściął ze swojej lewej nogi w kierunku pola karnego na prawą i po prostu obrońca fauluje. Ewidentny rzut karny i super, że Piotrek Głowacki strzela na cztery trzy. Olbrzymie emocje, olbrzymie brawa dla naszych piłkarzy, także cieszę się, że ten mecz wygraliśmy.
Wiesz co, no dobre spostrzeżenie, nie patrzyłem na to w ten sposób wcześniej. E, faktycznie chodzi mi o to zejście na prawą nogę, wiesz, bo e, ilekroć Andrzej ma piłkę w polu karnym, ja mam takie wrażenie, że on w ogóle boi się używać tej prawej nogi. Tam w tym meczu miał dwie takie akcje, w których gdyby, gdyby ta jego prawa noga była ułożona ciut lepiej albo była troszkę, no generalnie trochę lepsza, to powinien to zamienić po długim słupku na, na bramki, te dwie sytuacje, a tutaj na siłę takie strzelanie zewniakiem z lewej nogi, no tak trochę słabo, nie? Także może, może to jest jakaś metoda, może częściej powinien grać na ten zakos, chodzić i gdzieś tam łapać tych, tych obrońców na potencjalny faul, bo, no bo z tej lewej nogi faktycznie w tym meczu, w tym meczu nie szło, dobrze, że się udało tego karnego zrobić. Michał, a u ciebie jakieś, jakieś dodatkowe spostrzeżenia?
No ja nie będę jakoś odkrywczy. Tutaj w tym meczu gra ofensywna naszego zespołu była bardzo dobra. Potrafiliśmy wykorzystać praktycznie każdy błąd rywala, jaki ten popełnił w defensywie. Pierwsza bramka Krzyśka Danielewicza, no to zła obrona bramkarza drużyny gości. Druga, no to niefortunne wybicie w z polu karnym. Zawodnik K K S-u machnął się przy wybijaniu piłki i Patryk Małecki to wykorzystał. Cieszy na pewno bramka bezpośrednio po stałym fragmencie, pośrednio po stałym fragmencie gry Łukasza Góry. Także gra naszego zespołu w ofensywie jak najbardziej na plus, a niestety na minus no to gra defensywna, ale to myślę, że też to, co widzieliśmy w meczu z K K S-em, niestety bardzo mocno wypukliło się w następnym meczu. Bardzo dużo błędów indywidualnych i taki radosny, w cudzysłowie, futbol w bloku defensywnym naszego zespołu.
No dokładnie, to tak płynnie widzę, przeszedłeś do tego drugiego meczu. Jeszcze wiesz co, ja od siebie dodam, że w tym meczu z K K S-em Kalisz było po raz kolejny widać, że brakuje nam rasowej dziewiątki, bo te rajdy Damiana Michalika i wrzutki w pole karne, tam Mały był blisko do tego, żeby, żeby wpakować piłkę dwa razy do siatki z takiej, z takiej przeszywającej wrzutki. No brakło mu tam dosłownie, nie wiem, rozmiaru buta pewnie w tych, tych dwóch, dwóch sytuacjach, no ale tutaj brakuje takiego agresora, który pójdzie do końca na tą piłkę i faktycznie będzie potrafił znaleźć się w tym miejscu, w którym, w którym trzeba, bo trzeba powiedzieć, że te piłki zagrywane do środka przez Damiana Michalika, one mają bardzo dużą powtarzalność, więc no jest to szansa, żeby po prostu to dopracować jeszcze. Dobra, przechodzimy do, do kolejnego meczu, już tego mniej dla nas szczęśliwego w końcówce. Michał, już jak zacząłeś, to bym cię poprosił o komentarz. Jak ci się podobał ten mecz w naszym wykonaniu? Chciałbym, żebyś trochę może się skupił też na decyzjach personalnych, które zapadły szczególnie w drugiej połowie po, po, po czerwonej kartce, którą złapaliśmy. Jak to, jak to skomentujesz?
Mecz z Wigrami no, zaczął się bliźniaczo jak mecz z K K S-em. Straciliśmy bramkę i musieliśmy gonić wynik. I tutaj pomimo straconej bramki nasza gra no, układała się bardzo dobrze. Graliśmy, dominowaliśmy zespół Wigier, utrzymywaliśmy się bardzo mocno przy piłce. No i tutaj potrafiliśmy to przekuć na prowadzenie, strzelenie trzech bramek. Bardzo dobre zawody w wykonaniu Krzyśka Danielewicza, jeżeli chodzi o, o pierwszą część spotkania, a w drugiej, w drugiej niestety gra zespołu się posypała. Tutaj Bartek Poczobut, który był wielokrotnie przez nas chwalony w podcaście, najpierw w pięćdziesiątej trzeciej minucie żółta kartka, no i później w siedemdziesiątej druga żółta kartka. No, w moim odczuciu bardzo ryzykowne zagranie na środku boiska, praktycznie na oczach sędziego poszedł wślizgiem w nogi przeciwnika. No i to niestety by jak na zagranie, jak na tak doświadczonego zawodnika, no to bardzo, bardzo nieodpowiedzialne, tym bardziej, że to było na środku połowy i nie musiał tak zagrać, aby tutaj móc zatrzymać atak rywali. No i tutaj po tej czerwonej kartce niestety gra zespołu naszego się bardzo mocno posypała. Widać, że Bartek Poczobut odgrywa dużą rolę w grze naszego zespołu i no tutaj bardzo od tego momentu Wigry przejęły grę, zaczęły nas dominować, a my jakbyśmy stanęli i zaczęli bronić Częstochowy naszej bramki. Pytasz o decyzje personalne. No ja trochę się z tymi decyzjami trenera nie zgadzam. Ja osobiście wymieniłbym w takim przypadku, jeżeli Bartek Poczobut musiał zejść przedwcześnie z placu gry, to wprowadziłbym w miejsce Piątka Marcela Kotwicę, tak aby zabezpieczyć środek pola i próbowałbym grać na dwóch bocznych naszych doświadczonych zawodników, a nie no tutaj wprowadzać jeden do jednego tak naprawdę zmiany Sad, Sadłocha za Piątka. Także no tutaj dla mnie ta, ta no, myślę, że te zmiany mocno nietrafne i e, nie wprowadziły tutaj takiego uspokojenia w naszej grze i do końca niestety się to, e, zwłaszcza w końcówce, e, pokazało, że no byliśmy stłamszeni, rozbiła nas ta sytuacja, dodatkowo ta sytuacja z Pawłem Oleksym. Dziwne zagranie Pawła Oleksego do naszego bramkarza, który no źle przyjął piłkę, zrobiła się nerwowa sytuacja, dodatkowo okupiona kontuzją Pawła Oleksego. No i w koniec spotkania no to dwie bramki stracone w praktycznie w samej końcówce meczu, co dodatkowo bardzo boli.
Tak jest, Michał, pełna zgoda. W zasadzie z wszystkim, co powiedziałeś. No tutaj ta reakcja po, po czerwonej kartce powinna być znacznie szybsza, tym bardziej, że widzieliśmy Wigry, które raczej przez cały przebieg meczu do, do tej siedemdziesiątej czy siedemdziesiątej pierwszej minuty no raczej były nastawione na to, żeby grać z kontry i tutaj w jedenastu, jeden na jedenastu, no pełna dominacja Stali. No, aż się oko cieszyło, jak się to oglądało, naprawdę wysoka kultura gry i widać, że mechanizmy fajnie funkcjonują i te boczne sektory, o których zawsze mówił trener. Szczególnie mi się podoba prawa strona i ta, i ta współpraca między, między Marcim a Damianem Michalikiem. Tam widać, że chłopaki się fajnie rozumieją. Aczkolwiek uważam, że Marci, i to też jest komentarz od, od, od naszego wspólnego znajomego, że Marci poprzez nabranie tej muskulatury, bo widzimy, że troszkę przymasował w pozytywnym tego słowa znaczeniu przez zimę, no wydaje mi się, że stracił troszeczkę na zwrotności i tutaj dużo też nonszalancji w tych jego poczynaniach było, aczkolwiek ta współpraca układa się super i, i miło się na to patrzy. Mnie boli najbardziej to, że nie wszedł Marcel Kotwica zaraz po, czar- po czerwonej kartce, tym bardziej, że no, tak jak mówię, Wigry nastawiały się na kontrę, a tutaj ten nasz des- defensywny pomocnik raczej jest nastawiony na to, żeby, żeby podłączać się do ataku, kiedy w takowym jesteśmy, bądź tutaj szybko schodzić na powiedzmy tego piątego obrońcę do środka, kiedy się bronimy, więc tutaj tego na pewno brakło. No i bardzo krytyczna ocena, musimy sobie to powiedzieć, debiutujący od pierwszej minuty, debiutujący w wyjściowym składzie, tak, bo widzieliśmy go kilka minut w meczu z K K S-em Kalisz, Kacper Piątek, no niestety, ale na tym boisku według mnie był bezużyteczny. Sami wiecie, oglądaliśmy ten mecz, nawet do was pisałem.
Zrobiłem sobie taki, taki challenge w trakcie tego meczu, żeby policzyć, ile razy był przy piłce i ile razy zagrał piłkę skutecznie i poprawnie. No i tu panowie od pięćdziesiątej chyba trzeciej minuty to liczyłem do siedemdziesiątej pierwszej czy drugiej, czyli można powiedzieć dwadzieścia minut. On przy piłce chyba znalazł się cztery albo pięć razy, z czego na pewno trzy te zagrania były nieudane. Więc pytanie, czy warto trzymać, tym bardziej, że pierwsza połowa też była słaba w jego wykonaniu. Nawet <laughs> wysłałem do was wiadomość, że jedyny moment, w którym był widoczny, to podczas cieszenia się z bramki Krzyśka Danielewicza. No i tak to wygląda. Dla mnie zmiana na pewno za późna. Marcel Kotwica powinien wejść od razu po czerwonej kartce. Z pozytywów, oprócz tego, że gra wygląda super, z mojej strony na pewno na uwagę zasługuje i na miłe słowo zasługuje Krzysiek Danielewicz, bo wiemy, że końcówka tej, tej rundy jesiennej, te ostatnie mecze, czyli te grane awansem z rundy wiosennej, one były raczej słabe w wykonaniu Krzyśka. Widać było, że tam wchodzi już mocno ten element zmęczenia, a tutaj dwa pierwsze mecze, trzy bramki, no ekstra, ekstra występy i oby tak dalej Krzychu. Chociaż no, gdybyśmy się chcieli przyczepić, no to pewnie byśmy musieli też wspomnieć o poniekąd byciu, byciu też zaangażowanym w stratę bramek w meczu z Wigrami, gdybyśmy to rozbierali jeszcze mocniej. Także ode mnie, ode mnie chyba tyle. Szkoda, że, szkoda, że no, straciliśmy de facto dwa punkty w Suwałkach, co można więcej rzec. No, żeby, żeby nie było pesymistycznie, cieszy to, że te bramki tracimy po, no można powiedzieć, bardzo głupich błędach, żeby nie użyć gorszego słowa, a nie z gry rywala, więc tutaj na pewno to jest plus i myślę, że, że, że to jest łatwe stosunkowo do, stosunkowo do poprawienia, bo uważam, że no na, na, na drugim poziomie, na poziomie drugiej ligi tych błędów indywidualnych, w efekcie których tracimy te bramki, no nie powinno być tak dużo. Seba, trochę się rozgadaliśmy z Michałem, ale może coś jeszcze dodasz od siebie.
No ja zacznę od tego, co oczywiście bardzo mi się podoba i cieszy wszystkich kibiców, czyli siedem strzelonych bramek w tych dwóch meczach, co pokazuje, że jesteśmy ultraofensywnie nastawionym zespołem i jeżeli tylko mamy wyjściową jedenastkę, naszą najmocniejszą, no to jesteśmy w tej lidze, wydaje się, bezkonkurencyjni. W ofensywie jesteśmy w stanie wypracować tak wiele sytuacji strzeleckich, że wszyscy nasi zawodnicy ofensywni strzelają bramki, a faktycznie na duże brawa zasłuży, zasługuje postawa Krzyśka Danielewicza, bo i w pierwszym meczu był man of the match i w pierwszej połowie meczu z Wigrami też myślę, że można by go tak nazwać. Oczywiście
Seba, Seba, dobra, dobra, sorry, że ci przerwę. Siedem strzelonych, sześć straconych. Czy o tym też wspomnisz?
tak jest, no właśnie, żeby nie było tak kolorowo, to chciałem przejść do tego, co mnie martwi.
A dwie rzeczy mnie martwią. Zacznę od tej najważniejszej, czyli no, stracone bramki. Stracili żeśmy ich sie-, sorry, sześć, z czego no, wszystkie uważam za kuriozalne, idiotyczne, wynikające z indywidualnych błędów, które nie powinny się przydarzać. No, nie po to, żeśmy korygowali linię obrony przed tym sezonem, żeby znowu oglądać takie durne bramki wynikające z głupich błędów środkowych obrońców, bocznych obrońców. No bo jak można zagrać taką piłkę, jak Paweł Oleksy zagrywa do Kaczora, czy tak jak Marczy wybija prostą piłkę z góry i wali jakiegoś takiego babola z golenia, ona wcale nie zostaje wybita, tylko gdzieś powiedzmy ucieka na bok i przejmuje przeciwnik. No ręce mi opadają, jak widzę takie zagrania, no bo to są zawodnicy profesjonalni, takie rzeczy nie powinny w ogóle mieć miejsca. A druga rzecz, która mnie martwi, to są zmiany, bo w pierwszym meczu robienie zmian w osiemdziesiątej piątej minucie przez trenera Myśliwca to, to jest robienie zmian po to, żeby dziennik Nowiny albo Super Nowości miało czym napisać, no bo nic innego nie można o tym powiedzieć. Dawanie komuś pięciu minut gry w meczu to to jest kpina, więc taki Piątek czy Sadocha w pięć minut to oni dwa razy góra dotkną piłkę. Natomiast w meczu z Wigrami jakby po raz kolejny wraca według mnie taki demon trenera Myśliwca, który nie potrafi rozgrywać meczy przy, w sytuacji, kiedy jesteśmy jednego zawodnika mniej. Przypomnijcie sobie wcześniejsze mecze. W każdym z tych meczów, gdzie, gdzie graliśmy jednego zawodnika mniej, no to wypadaliśmy bardzo słabo, no a w tym meczu wypadliśmy tak samo źle. Tak samo jak i wy, te zmiany przeprowadziłbym w zupełnie inny sposób. I jeszcze jedna rzecz, trener Myśliwiec zawsze mówił, że nawet jak gramy jednego zawodnika mniej, to staramy się grać ofensywnie i zachowujemy swój styl gry. Nieprawda, w tym meczu tego nie było. Jak żeśmy stracili jednego zawodnika, to nastąpiła po prostu no, bardzo słaba gra, oddanie inicjatywy przeciwnikowi, no i tak to się w piłce kończy niestety.
Seba, widzę, że wjechał ci mod rozliczanie ze słów trenera. Ale dobrze, to, to bardzo ciekawe spostrzeżenie, bo szczerze mówiąc ja o tym zapomniałem, a faktycznie y, słyszeliśmy to nieraz, że chcemy grać dalej swoje, po tym nawet jak tracimy zawodnika i że nigdy nie cofamy się y, pod swoje pole karne, żeby, żeby bronić. No bardzo ciekawe spostrzeżenie. E, ogólnie panowie, no co, o, ozimniło się lekko w tabeli. E, obecnie już tam jest ile? Plus dziewięć, bo chyba musimy się odnosić tylko i wyłącznie do trzeciego miejsca. Wiadomo, jakie mamy założenia na ten sezon, jakie są oczekiwania wszystkich kibiców i sympatyków Stali Rzeszów. No na ten moment jeden mecz rozegrany mniej niż, niż trzecia drużyna w tabeli, czyli Ruch Chorzów. dziewięć punktów przewagi mamy w tej chwili. Myślę, że tutaj do tego, do tego miejsca konkretnie się powinniśmy odnosić.
No i co? Jak no i panowie, no jak w ogóle się zapatrujecie na kolejne mecze? Bo, no bo tak, dosyć ciasny jest ten terminarz. Drużyna jest po długiej podróży do Suwałk. Wiemy, że Wiemy, że drużyna nie wraca bezpośrednio do Rzeszowa, tylko w poniedziałek gdzieś tam jest zbazowana chyba w Ożarowie, jakiś pewnie tam trening się odbędzie. No i co? A we wtorek już pewnie podróż do Krakowa z uwagi na środowy mecz o godzinie trzynastej, więc zgaduję, że chłopaki jadą, jadą do Krakowa już jutro, czyli we wtorek, bo nagrywamy w poniedziałek. No i jak się zapatrujecie na ten mecz z Garbarnią? Garbarnia obecnie drużyna na dziewiątym miejscu w tabeli, trzydzieści punktów, ten bilans bramkowy bardzo równy, dwadzieścia osiem strzelonych, dwadzieścia siedem straconych. Myślicie, że patrząc na pozycję w tabeli i to, jaką kulturę gry prezentujemy, będzie to mecz dla nas łatwy, czy należy się znowu obawiać jakichś baboli, grania dziwnych piłek do tyłu, do Kaczora, który widzimy, że przy tych piłkach jest podgrzany i ta gra nogami no, przez zimę no, nie poprawiła się tak, jakbyśmy sobie tego życzyli. Jak to widzicie, Michał?
Zawsze, zawsze nam się grało w Krakowie w, na Garbarni bardzo ciężko, więc no, to jest dość specyficzny i stadion, i klimat na tym stadionie. Małe dość boisko, więc no, na takim małym boisku zespół, który operuje piłką, który lubi się przy piłce utrzymywać i rozgrywać, no nie jest to dla niego wygodny model przy zespole, który przy grze gospodarzy, więc no tutaj myślę, że to będzie dość trudny mecz i na pewno nie będzie nam się łatwo grało. Myślę, że powinniśmy to wygrać, bo w pierwszym meczu na, na jesień wygraliśmy pięć jeden u siebie, ale tutaj myślę, że jeżeli wygramy, to, to różnicą jednej bramki.
Okej. To w takim razie jeszcze, Michał, twój typ na to spotkanie. O jednej bramki to już wiemy, że wygramy, ale czy uważasz, że stracimy jakąś bramkę w tym spotkaniu? Jaki to będzie wynik? Jaki jest twój typ, typ dokładny?
Myślę, że, myślę, że tak. jeden dwa.
Okej, okej. Seba, a u ciebie jak, jak się zapatrujesz na to? Jesteś po, po, pozytywnie nastawiony, jesteś optymistą przed środą?
Ja przed każdym meczem w drugiej lidze jestem optymistą, bo po prostu znam siłę rażenia i wartość naszych piłkarzy, więc na pewno liczę na zwycięstwo. Natomiast to, co mnie niepokoi, to fakt, że Garbarnia przegrała dwa swoje mecze, więc no, są w takiej sytuacji, że trochę grają z nożem na gardle, żeby, żeby tą złą tendencję odwrócić, więc na pewno będą dużo walczyć i biegać. I mam takie wrażenie, że w tym meczu jednak padnie mało bramek, a liczę też na to, że po naszej stronie właśnie nie padnie, znaczy, że nie stracimy w tym meczu bramki, a może stracimy tylko jedną, no bo myślę, że ta kontuzja Pawła Oleksego wykluczy go z tego meczu, wejdzie na tą pozycję Krystian Wrona, a do Krystiana Wrony mam przekonanie w takim sensie, że on jest bardzo powtarzalny, on nie popełnia głupich błędów, gra na takim swoim stałym poziomie i mam wrażenie, że w takim meczu właśnie taki stały poziom może się nam przydać, więc wydaje mi się, że wymęczymy tam jeden zero.
Okej. Okay. No ja nie będę używał hasła, że wymęczymy, bo uważam, że wygramy trzy jeden to spotkanie. Taki jest, taki jest mój typ, z uwagi też, tak jak mówisz, na siłę rażenia. Liczę, że, liczę, że tam uda się coś fajnie ukuć. No i też liczę na to, że, no wiesz to, to co mówisz też, czyli współpraca Krystiana Wrony z Łukaszem Górą, to się wcześniej fajnie układało, tak jak na jesień Paweł Oleksy wypadł przez, przez kontuzję, więc tutaj no wiadomo, jest to pierwszy wybór trenera, ale uważam, że Krystian Wrona jest świetną alternatywą tutaj i, i że to nie będzie tak duże osłabienie dla nas, jeżeli faktycznie Paweł nie będzie zdolny do gry, jakby się, jakby się mogło wydawać. Okej, środę mamy, mamy obgadaną. Panowie, no nie będziemy się po środzie widzieć, a w sobotę, tak? trzynastego, czekajcie, luknę sobie tylko na, kam- na kalendarz.
W niedzielę jest mecz.
Nie, w niedzielę, tak, trzynastego, dokładnie.
W niedzielę.
trzynastego godzina szesnasta gramy u siebie z Sokołem Ostróda. No tutaj chyba nie da się nie być optymistą, patrząc w tabelę. Sokół Ostróda, ostatnie miejsce, zaledwie trzynaście punktów. Czy, my, czy wydaje wam się, że będzie to spotkanie tak zwane bez mydła i wbijemy im z pięć bramek, czy mogą się pojawić z tą drużyną jakiekolwiek problemy?
Ja bym chciał zobaczyć w tym meczu zmienników w naszym wykonaniu. Nie wiem, czy od pierwszej połowy, ale na pewno w drugiej połowie, żeby dać im większy wymiar czasu na pokazanie się. Myślę, że dobry mecz dla, dla takich piłkarzy, żeby po prostu pokazać swoje umiejętności, strzelić kilka bramek, poczuć się pewnie.
Michał? Jak ci się wydaje?
To jest zespół, który zajmuje ostatnie miejsce w tabeli, zespół, który w przerwie zimowej stracił kolejnych ważnych zawodników, więc no tutaj inny wynik jak dominacja naszego zespołu i pewne zwycięstwo, wysokie zwycięstwo, no to myślę, że tego właśnie powinniśmy oczekiwać, więc no mój typ, od razu mogę powiedzieć, no to jest wygrana różnicą przynajmniej trzech bramek, więc, więc myślę, że tak koło czwórki, cztery zero.
Okej, okej. No ja mi się wydaje, że, że, że wbijemy ze cztery pięć bramek. Co warto podkreślić, patrząc na to, że jest to ostatnia drużyna w tabeli, oczywiście nie, nie, nie wolno lekceważyć rywala, ale wydaje mi się, że to jest też, panowie, taki dobry moment, nie wiem jak tam sytuacja kartkowa u naszych zawodników wygląda, ale wierzę, że ktoś w sztabie nad tym czuwa i uważam, że jest to dobry, dobry moment, dobry mecz, żeby się wykartkować, jeżeli będzie, się układał po naszej, po naszej myśli. Jeżeli ktoś tam jest zagrożony absencją, to absolutnie uważam, że powinien w tym meczu popełnić jakiś głupi faul na żółtą kartkę. No i chyba tyle. To jeżeli nikt o tym nie myślał, to jest na pewno jakaś podpowiedź. Panowie, dzięki za dzisiaj. Myślę, że obgadaliśmy wszystko. Może spotkamy się w przyszłym tygodniu już w pełnym składzie z Maurycem. A tymczasem co? Zapraszamy wszystkich kibiców do tego, żeby aktywnie kibicować. Ostatnio była super atmosfera na meczu, na meczu z K K S-em Kalisz. Zrobiliśmy też fajną liczbę. Wiadomo, kto jest dumą Rzeszowa, wiadomo, kto w Rzeszowie rządzi. Pokazuje to frekwencja, także utrzymajmy tą frekwencję na, na, na tym przyszłym meczu na Hetmańskiej. E, wiadomo, rywal nie grzeje, ale pamiętajmy, przychodzimy tutaj dla Stali, a nie dla rywala. Także zapraszamy wszystkich do tego, by kupowali bilety. E, no i żeby przychodzili, żeby zachęcali znajomych, bo no jesteśmy na pewno w takim sezonie, który dla kibiców jest miłym sezonem. Wygrywamy, jesteśmy liderem, wszyscy liczymy na to, że awansujemy do pierwszej ligi i nasza pomoc drużynie jest na pewno potrzebna. Także wszyscy na Hetmańską w niedzielę, wszyscy do młyna i jedziemy z tematem. Hej Stal!
Mówisz Rzeszów, krzyczysz Stal. Stalowska Brać, oficjalny podcast kibiców Stali Rzeszów.